Witam serdecznie. Chciałbym w tym momencie przekazać za pośrednictwem mediów informację, że Zarząd Regionu Ziemi Przemyskiej NSZZ Solidarność podjął w ostatnią środę uchwałę, w której zobowiązujemy się do współpracy z kandydatką na posła Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej panią Anną Schmidt-Rodziewicz. I dzisiaj chciałbym w obecności Państwa w formie umowy współpracy dokonać uroczystych podpisów. Zatem zaprosiłem Państwa, aby można było to ogłosić, gdyż jest to wydarzenie w naszej ocenie i w naszym regionie bez precedensu dotychczas. Przykład, nie ukrywam, bierzemy z góry, podobnie jak miało to miejsce w maju bieżącego roku, kiedy to w imieniu Komisji Krajowej NSZZ Solidarność Piotr Duda, przewodniczący Komisji Krajowej, z kandydatem na prezydenta, panem Andrzejem Dudą, zawarli podobne porozumienie. I my dzisiaj tutaj chcemy powtórzyć to. Pani Anna Schmidt-Rodziewicz zgłosiła się do nas, wyraziła taką chęć i wolę współpracy. Region po długich debatach, bardzo burzliwej dyskusji i spotkaniu z kandydatką podjął uchwałę, że jest gotowy i będzie to pewnego rodzaju nowa formuła współpracy. Pani Anna nie jest członkiem związku, zatem uznaliśmy, że zawarcie umowy będzie tutaj jak najbardziej stosowne, poważne, no i stanowić pewien wzorzec, tak jak powiedziałem, bierzemy go z wcześniej już zawartej, bardziej poważnej umowy między Solidarnością a obecnym już prezydentem Andrzejem Dudą.
Witam Państwa na konferencji, na dzisiejszym spotkaniu. Muszę przyznać, że czuję się zaszczycona tym, że Związek Zawodowy Solidarność Regionu Ziemi Przemyskiej zechciała mi udzielić takiego poparcia. Liczę na współpracę. Ta współpraca między nami odbywa się już od jakiegoś czasu, szczególnie od czasu, kiedy objęłam mandat radnej Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Chcę powiedzieć, że dla mnie ta współpraca jest rzeczą naturalną z dwóch przyczyn. Pierwsza to taka, tu nie ukrywam, względy rodzinne, które dla mnie nie pozostają bez znaczenia. Moi rodzice, działacze opozycji demokratycznej w czasach PRL-u, szczególnie w okresie stanu wojennego, działacze Solidarności, więc myślę, że te idee związkowe, idee, które określają działalność, charakter działalności Solidarności, nie są mi obce.
Są mi bardzo bliskie, to po pierwsze, a druga kwestia to taka, że wszystkie te prawa, o które walczy związek zawodowy, są w sposób naturalny i powinny być w sposób naturalny wpisane w działalność polskiego rządu, polskiego parlamentu, polskich polityków i są to też idee nieobce mojemu ugrupowaniu. Ja tylko wspomnę o kilku kwestiach. My w swoim programie, moje ugrupowanie Prawo i Sprawiedliwość w swoim programie szeroko wypowiada się o kwestiach społecznych, między innymi o prawach pracowników, które są naruszane, począwszy od zapisów dotyczących umów śmieciowych, poprzez zmuszanie pracowników przez niewłaściwe rozwiązania systemowe w kodeksie pracy do pracy w niedzielę i święta, poprzez chociażby fakt, że jesteśmy jednym z krajów, który wiedzie prym w krajach Unii Europejskiej, wśród krajów, które posiadają najwyższy, u nas w Polsce to około 30% osób zatrudnianych permanentnie na umowy na czas określony. Z tym trzeba skończyć z naruszaniem praw pracowniczych, z takim funkcjonowaniem rynku pracy, w którym pracownicy nie czują się bezpiecznie, w którym zmuszani są do emigracji zarobkowej, bo albo tej pracy nie ma, albo ona nie gwarantuje ochrony praw pracowniczych. Trzeba skończyć z zawieraniem umów przedłużaniem umów na czas nieokreślony, z naruszaniem praw pracowniczych. W Sejmie został złożony projekt ustawy autorstwa, obywatelski projekt ustawy zaproponowany przez NSZZ Solidarność, który oczywiście leży w zamrażarce sejmowej, ponieważ obecna koalicja rządząca nie chciała się nad nim pochylić, nie chce procedować tego projektu. Ten projekt zakładał podniesienie płac, minimalnej płacy do 50% średniej krajowej. Dzisiaj jest tak, że ta płaca jest bardzo rażąco niska, to jest 1750 zł brutto, przy czym jest to kwota, która tak naprawdę nie obrazuje i nie odzwierciedla rzeczywistej płacy minimalnej, bo na tę kwotę składają się również różnego rodzaju wynagrodzenia dodatkowe, jakieś nagrody i inne świadczenia, więc tak naprawdę realnie ta płaca jest jeszcze niższa. Oprócz tego rząd Platformy Obywatelskiej wprowadził zapisy, na mocy których młodzi pracownicy, którzy wchodzą na rynek pracy, dzisiaj nie mogą, odebrano im prawo zarobienia nawet tej najniższej, minimalnej płacy, dlatego że dzisiaj młody człowiek, który wchodzi na rynek pracy, jego wynagrodzenie zostało ograniczone do 80% minimalnej płacy, więc nie jest w stanie zarobić na chwilę obecną nawet tej kwoty 1750 zł. Z tym trzeba skończyć. Trzeba skończyć z Z sytuacją, w której obywatelskie projekty ustaw, które gwarantuje nam konstytucja, są odrzucane i albo trafiają do kosza, a Państwo znacie historię 6 milionów podpisów pod obywatelskimi projektami w sprawach nie tylko w sprawach dotyczących szeregu innych kwestii, jak chociażby sprawa wieku emerytalnego sześciolatków i paru innych jeszcze ważkich problemów, w których wypowiadali się obywatele. Dzisiaj państwo stoi tyłem do obywatela, tyłem do pracownika, tyłem szczególnie do młodego pracownika, stąd rosnąca emigracja zarobkowa i proces starzenia się społeczeństwa. Więc myślę, że wsparcie postulatów Solidarności, wsparcie praw pracowniczych i odblokowanie rynku pracy, szczególnie dla młodych ludzi, ale nie tylko, to tak naprawdę inwestycja nie tylko w tu i teraz, czyli w to, jakie są płace i jaka jest formuła istnienia i funkcjonowania pracownika na polskim rynku, ale to także, myślę, rozwiązania systemowe, które w dalszej perspektywie zastopują emigrację zarobkową. O to należy zabiegać, o to należy walczyć. Myślę, że polski rząd, polski parlament powinien przede wszystkim reprezentować interesy grup najsłabszych, najbardziej potrzebujących takiego wsparcia. W mojej ocenie i w ocenie mojego ugrupowania jedną z takich grup są właśnie pracownicy, szczególnie młodzi ludzie, których się skutecznie zniechęca do tego, żeby dzisiaj podejmowali pracę na rynku pracy i tak naprawdę inwestujemy w zagranicznych ekspertów, ponieważ młodzi ludzie kształceni są w Polsce, a wyjeżdżają za granicę, żeby tam zarobkować. Ten proceder należy zakończyć, należy zakończyć sprawę umów śmieciowych i szeregu innych zapisów, które dzisiaj nie gwarantują bezpieczeństwa pracy, bezpieczeństwa płacy. Chcę jeszcze powiedzieć tutaj o tym, że będziemy jako Prawo i Sprawiedliwość zabiegać o to, żeby instytucje, które mają chronić prawa pracownicze, to znaczy Państwowa Inspekcja Pracy i sądy pracy, działały w sposób właściwy, działały w sposób taki, który rzeczywiście zabezpieczy interesy pracowników. Nie może być tak, że sprawy w sądach pracy ciągną się latami, na tym oczywiście traci ofiara tego systemu, a tą ofiarą niewątpliwie jest pracownik. O te wszystkie rzeczy należy zabiegać. Ja będę o te rzeczy zabiegać, więc ta umowa, którą dzisiaj podpisujemy, jest dla mnie naturalną i oczywistym zwieńczeniem postulatów, w które wierzę i które chciałabym realizować jako polski parlamentarzysta.
Jak widzicie Państwo, pani Anna wyraża zaangażowanie nie tylko dzisiaj w kampanii wyborczej, ale od dłuższego czasu ta współpraca trwa. My oczekujemy oczywiście, że po uzyskaniu mandatu posła będzie reprezentować interesy Solidarności. I to jest główne nasze dzisiejsze oczekiwanie i podpisanie tej umowy. Ale te postulaty to są postulaty tego społeczeństwa regionu ziemi przemyskiej, części województwa podkarpackiego, całego województwa podkarpackiego, które będzie pani Anna mogła reprezentować. Będzie to głos właśnie tych osób, tych pracowników z tej części dotychczas przez władzę traktowanej po macoszemu, tak to trzeba nazwać. Mnóstwo zakładów z tego regionu już dawno zostało zabranych do wielkich centrów. My dzisiaj oczekujemy, żeby te informacje, które płyną od pracowników za pośrednictwem zarządu regionu, central związkowych, były kierowane do władz centralnych i były podejmowane właśnie przez władze centralne, bo nie ukrywam, że oczekujemy, że wraz z wygraną Prawa i Sprawiedliwości dojdzie do przejęcia władzy i nowego otwarcia w naszym kraju. A skoro jest okazja i pani Anna wyraziła ochotę i taką wolę tak głębokiej współpracy, to my chętnie z tego korzystamy. I mam nadzieję, że reprezentując pracowników, nie tylko Solidarność, pracowników naszego regionu i naszych zakładów, podejmie szereg inicjatyw. Stąd takie oczekiwanie. Ja w dniu dzisiejszym, pragnąc za waszym Państwa pośrednictwem wyrazić apel Zarządu Regionu Ziemia Przemyska NSZZ Solidarność, który kieruje do wszystkich mieszkańców, ale w szczególności do członków Solidarności, ich rodzin, bliskich i znajomych i wszystkich ludzi, którym idee i wartości Solidarności były i nadal są bliskie, oddanie głosu w tym wypadku na panią Annę Schmidt-Rodziewicz, za co serdecznie dziękuję. O, jeśli można, jeszcze ty, proszę. Dobrze, dziękuję. Proszę. O, ten sam długopis.
Nie masz koszulki jeszcze?
Proszę, troszeczkę niewygodny. Proszę. O, tak.
Myślę, że powinniście teraz pokazać to porozumienie, wstać i pokazać to.
Tak. Państwo, jeden oryginał. Nie mamy. To jest umowa.
Dobrze. Chciałbym do wszystkich mieszkańców kierować apel, aby wszyscy, bez względu na poglądy, udali się na te wybory, gdyż jest to prawo, ale chciałbym, żeby prawo było wewnętrznym poczuciem obowiązku, gdyż o ten przywilej nasi przodkowie, niejednokrotnie ojcowie, oddawali życie. A dzisiaj mamy możliwość swobodnego pójścia i dokonania swobodnego wyboru, więc wszystkich serdecznie zapraszam i oczekuję, że będą na tych wyborach czynnie oddawać głos. A jak wcześniej powiedziałem, członkowie Solidarności i sympatycy, mam nadzieję, że oddadzą ten głos na panią Annę Schmidt-Rodziewicz.
Chcę bardzo pięknie podziękować za możliwość uczestniczenia w dzisiejszej konferencji prasowej. Dla mnie jest to bardzo ważne, istotne również wydarzenie z wielu względów. Po pierwsze, czuję się tutaj też w sposób taki bardzo naturalny, bo to nie tylko kampania wyborcza, ale ja z Solidarnością Ziemi Przemyskiej współpracuję od lat. Mieliśmy kilka wspólnych inicjatyw, chociażby ta w sprawie przemyskiego szpitala i dworca.
Dworca i szpitala.
Udało się wspólnie, myślę, wiele rzeczy razem zrobić i bardzo się cieszę, że mamy na liście osobę w tym momencie Anię Schmidt-Rodziewicz, która zyskała poparcie Związku NSZZ Solidarność Ziemi Przemyskiej. To jest bardzo, bardzo ważna deklaracja, bardzo ważne porozumienie, dlatego że Solidarność to dla Prawa i Sprawiedliwości partner strategiczny, szczególnie w tym obszarze kwestii społecznych. Wiele wspólnie razem na poziomie kraju robimy, wiele będziemy robić, jeżeli wyborcy tak zadecydują 25 października i jestem przekonany, że to dzisiejsze porozumienie i aktywność Ani, bo też chcę powiedzieć, znam ją od wielu lat i to jest osoba, która jest bardzo aktywna, to jest osoba, której się po prostu chce pracować, która teraz jako radna Sejmiku Województwa Podkarpackiego jest niezwykle aktywną w wielu obszarach osobą i jako przyszły poseł jestem przekonany, że tego porozumienia, które zostało dzisiaj między Solidarnością a panią Anną, po prostu będzie dotrzymywać i będzie to porozumienie dotrzymane. A ja się mogę tylko cieszyć, ponieważ jako poseł do Parlamentu Europejskiego nie zawsze mogę być w Przemyślu i muszę być również i w Brukseli, i w Strasburgu, ale też w innych częściach województwa. A bardzo się cieszę, że daj Boże, trzymam za to kciuki i bardzo serdecznie mieszkańców Przemyśla o to proszę, o oddanie głosu na Annie, będzie ta współpraca w wielu obszarach z Solidarnością jeszcze bardziej intensywna, jeszcze bardziej skuteczna i będzie po prostu służyć dobru mieszkańców ziemi przemyskiej. Dlatego gwarantuję jedno, że Ania będzie tego porozumienia strzec, będzie to porozumienie wypełniać i na pewno, drodzy Państwo, Panowie Przewodniczący, drodzy przedstawiciele mediów i mieszkańcy Przemyśla, ziemi przemyskiej, na pewno Was w tych deklaracjach nie zawiedzie, a ja z całego serca proszę o to, żeby ją w tych wyzwaniu, które przed nią stoi, ale jestem pewien wyzwaniu, które zakończy się pełnym sukcesem, po prostu wspierać.